Cześć, z tej strony Mateusz Wyciślik, witam Cię w kolejnym teście z serii GrowthTools, gdzie prezentuję ciekawe narzędzia, które mogą wspomóc Twoją sprzedaż i marketing online. No i dzisiaj pokażę Ci super proste, bezpłatne narzędzia, które pomoże Ci osiągać lepsze wyniki z Twoich wydarzeń, zarówno online'owych, jak i offline'owych, gdy będą jakieś normalniejsze czasy i już być może będziemy znowu je organizować. O co chodzi z tym narzędziem? Chodzi o narzędzie Add to Calendar, czyli narzędzie, które generuje nam przycisk szybkiego dodawania danego wydarzenia do kalendarza. Jak widzisz, narzędzie nie ma nawet brandingu, jest zupełnie bezpłatne. Ten test po rozbudowanych ostatnio kilkudziesięciominutowych testach pewnie będzie trwał 3-4 minuty. Natomiast nie znaczy to, że bezpłatne, bardzo proste narzędzie nie ma przełożenia na wyniki biznesowe. Jak najbardziej ma i polecam Ci z tego korzystać. Powiem Ci na koniec, jak to wykorzystać w biznesie, a na start pokażę Ci, jak to działa, bo tutaj całość jest naprawdę super, super prosta. Link do tego narzędzia oczywiście znajdziesz w opisie do tego odcinka. No i to, co musimy tutaj zrobić, jest dosyć oczywiste, czyli wybieramy tytuł naszego wydarzenia, wybieramy lokalizację naszego wydarzenia, czas, kiedy to wydarzenie ma miejsce, no i krótki opis naszego wydarzenia. Także pozwól, że to wszystko teraz uzupełnię jakimiś przykładowymi danymi. Mamy jakiś bardzo przykładowy <laughs> oczywiście opis tego wydarzenia. No i to, co musimy tutaj zrobić, to wybrać, kiedy takie wydarzenie ma miejsce. Powiedzmy, że 16 maja od godziny 5 do godziny 6 po południu. No i tak naprawdę to tyle, co możemy tutaj zrobić. To, co otrzymujemy, to jest właśnie taki przycisk, który nasz potencjalny klient może kliknąć i dodać jednym takim kliknięciem wydarzenie do swojego kalendarza. Jak widzisz, mamy tutaj różne kalendarze, możesz sobie wygenerować szybko link do każdego z nich. Ja korzystam na przykład z kalendarza Google, więc pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce właśnie w kontekście kalendarza Google. Tutaj w tym miejscu mamy też gotowy jakby przycisk, który możemy sobie dodać na stronę, natomiast oczywiście możesz taki link po prostu podstawić pod dowolny przycisk. Zaraz o tym jeszcze powiem i Ci to pokażę. Skopiuję sobie ten link i zobaczmy, jak to wygląda, gdy nasz potencjalny klient kliknąłby w coś takiego, co by mu się wyświetliło na ekranie. Ok, więc jak widzisz, po kliknięciu w coś takiego od razu przechodzę do mojego kalendarza i w tym kalendarzu mam wszystkie informacje, które wcześniej sobie wypełniłem. Czyli nasz potencjalny klient, mówiąc krótko, klika w coś takiego i tylko musi zatwierdzić, że chce dodać takie wydarzenie do kalendarza. No i jak widzisz, takie wydarzenie pojawia się po prostu automatycznie w kalendarzu.
No i nasz użytkownik będzie miał znacznie łatwiej, żeby nie przegapić tego wydarzenia. Po co robić coś takiego? Zobacz, tutaj mamy stronę podziękowania za zapis na webinar LeadHubowy. No i jak widzisz, na stronie podziękowania mamy możliwość dodania wydarzenia do kalendarza, czyli jest po prostu przycisk dodaj wydarzenie do kalendarza. No i robimy to po to, żeby większa ilość osób, która rzeczywiście zapisuje się na jakiś webinar, dotarła później na ten webinar i wzięła w nim po prostu udział. No bo nie sztuką jest to, żeby ktoś zapisał się na ten webinar, ale żeby później jeszcze o nim nie zapomniał. Na webinar czy na jakiekolwiek inne wydarzenie. Więc jest to super prosty motyw, który możesz zastosować. Narzędzie jest, jak widzisz, bezpłatne i skonfigurujesz to dosłownie w ciągu 2 minut. Natomiast może tutaj sporo ułatwić. I to narzędzie, które Ci pokazałem, działa w taki sposób, że musiałbyś tutaj umieścić kilka linków, to znaczy osobno kalendarz Google, osobno kalendarz Outlookowy i tak dalej, czyli ktoś miałby do wyboru kilka przycisków, w zależności od tego, z jakiego kalendarza korzysta. Mógłbyś to na przykład zrobić w formie ikonek, które ktoś wybiera ze swoim kalendarzem. Tutaj zastosowaliśmy akurat inną aplikację, która wygląda w ten sposób. Eventable jest autorem tej aplikacji. To również jest aplikacja zupełnie darmowa, natomiast polecam Ci aplikację, którą pokazywałem przed chwilą. Linki dodam do obu z nich, ponieważ Eventable w chwili, gdy to nagrywam, ma jakieś dziwne problemy po prostu z działaniem tej aplikacji i czasem zamiast dodawać wydarzenie od razu do kalendarza, to dostajemy powiadomienie o tym, że trzeba jakiś kalendarz zatwierdzać, użytkownicy na tym bardzo często odpadają i tak dalej. Więc na ten moment, gdy to nagrywam, mniej polecam to narzędzie, ale przypuszczam, że jest to kwestia dni, gdy naprawią funkcjonowanie tego wszystkiego. Natomiast Eventable jest o tyle ciekawszym rozwiązaniem, że można umieścić tylko jeden link, tylko jeden przycisk, który załatwia nam wszystkie kalendarze. Wróćmy na tą stronę podziękowania LeadHuba i zobacz, co się stanie, gdy tutaj kliknę. Zostanę przekierowany do właśnie strony Eventable. Czyli mamy tutaj dodatkowy krok, co jest minusem, ale plus jest taki, że mamy tylko jeden przycisk, a nie osobne przyciski do każdego z kalendarzy. No i tutaj, jak widzisz, mogę wybrać kilka kalendarzy, z których być może korzysta Twój klient, więc znowu, jeżeli korzystam z Google Calendar, klikam i dzieje się dokładnie to samo, czyli mam tutaj skonfigurowane konkretne rzeczy, żeby dodać wydarzenie do kalendarza. Natomiast różnica jest taka, jak powiedziałem, czyli mamy jeden przycisk zamiast kilku przycisków, więc tutaj w zależności od tego, jak sobie chcesz to skonfigurować. Ja, szczerze mówiąc, ostatnio jestem fanem tego narzędzia, o którym Ci powiedziałem. Trzeba dodać tutaj kilka osobnych przycisków, niemniej jednak nie mamy też przekierowania na stronę, której Twój użytkownik nie zna, której Twój klient nie zna i tam też może być taki efekt, że po prostu Twoi klienci będą odpadać na tej stronie Eventable, tą, którą widzieliśmy o tutaj.
Bo po prostu jest to jakaś dziwna strona, którą Twój klient widzi pierwszy raz. Dlatego ja korzystam z tego rozwiązania aktualnie, a że jest super proste, zupełnie bezpłatne i naprawdę niezawodne, bo tutaj nic nie może się zepsuć, jest to jakby bezpośrednio generowany, jak widzisz, link do konkretnego kalendarza, czyli tutaj nie ma żadnego softu, który za tym stoi, no to polecam Ci mocno z tego korzystać. No i jeżeli działasz szczególnie w B2B, tak jak ja, to tego typu prosta opcja naprawdę mocno podnosi tak zwany showup rate, czyli ilość osób, które zapisują się na wydarzenie online'owe w stosunku do osób, które na tym wydarzeniu się pojawiają ostatecznie. Wielkie dzięki za uwagę. No i na koniec oczywiście jak zawsze zapraszam Cię na GrowthTools.pl, żeby odkrywać kolejne narzędzia. No i zapraszam Cię też do naszej grupy dyskusyjnej, narzędziowej grupy dyskusyjnej na Facebooku, która nazywa się Narzędzia wspierające marketing i sprzedaż online. Oczywiście też ją Ci podlinkuję pod tym wideo. Wielkie dzięki za uwagę, no i słyszymy się, mam nadzieję, w kolejnych testach narzędziowych już niedługo.